Siema, z tej strony Uszek. Chciałem wam zaprezentować dzisiaj moje głośniki, które wyglądają o, mniej więcej tak. Są zwyczajne głośniki z kolumny. Z kolumn dwóch. Kupiłem za sześćdziesiąt złotych od kolegi chyba dwie kolumny zwyczajne. Zrobiłem pudło z blatu takiego jak to biurko jest. No, ledziki przyczepiłem. No i pewnie mówicie, kurwa pierdoli o głośnikach. Chcecie posłuchać, jak gra. Zgaszę światło dla lepszego efektu. Gdzieś tu bass teścik. O. Czemu nie gra? Aha, bo kurwa debil nie włączył. O, teraz. Dobra, to by było na tyle. Yy, sorry za to. Yy, jeśli wam się spodobało, to łapkujcie, nie? Tam wiecie, te duperele. No, postaram się robić więcej filmików. Jeżeli chcecie, nie? No dobra, to ja się z wami żegnam, nie? No, na razie. Boom.